No i witam serdecznie. Doszliśmy do końca wyprawy osady kulturowej Wikingów. Na ostatnim zadaniu taki mały psikus. Zbierz 2,5 tysiąca miedzianych monet, no to udało mi się to zrobić i do tego trzeba jeszcze zebrać po 10 sztuk każdego towaru z epoki Wikingów. W tym celu dostawiłem budynki produkcyjne, każdego po jednym. Jak widzicie, miedzianych monet mam dość dużo i mi wystarczy i za 20 minut kończą się budowle tych budynków. Po czym w każdym budynku zrobię 10-produktową produkcję, czyli będzie trwała 8 godzin i za 8 godzin będzie można ukończyć osadę Wikingów, co nam ostatecznie da czas 10 godzin przed końcem. Myślę, że to i tak jest niezły wynik. No a jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, napiszcie komentarz i to by było na tyle. Oczywiście na końcu jeszcze będzie pokazane, że osada została ukończona. Jeśli macie jakieś sugestie, pytania albo chcielibyście zobaczyć coś innego w następnym odcinku, dajcie znać w komentarzach. A ja dziękuję za uwagę, pozdrawiam i cześć, kinimod play.